Moi kochani, to jest 1/20 mojego arsenału masek do twarzy w płachcie. Ale nie na tym rzecz dzisiaj polega. Wyjaśnię Wam, jak prawidłowo używa się masek w płachcie. Maski w płachcie i na przykład położenie na to natychmiast makijażu jest masakrą. Maski w płachcie z reguły są nasączone substancjami wodnymi, humektancyjnymi, które transportowane są do skóry właściwej, przez co efekty są długoterminowe, realne i szybko działanie jest zauważalne. Po takiej masce w płachcie należy nałożyć jeszcze serum, a jeżeli nie chcecie już nakłaść serum, zamykacie kremem albo kremem z filtrem i dopiero robicie oczywiście makijaż. Nigdy nie zostawiacie solo na swojej twarzy maski w płachcie, inaczej wyparują Wam składniki maski ze skóry, plus Wasza wilgoć, dojdzie do transepidermalnej utraty wody z naskórka i odratowanie poziomu nawilżenia w Waszej skórze będzie zdecydowanie ciężkie i długotrwałe. Także nie popełnij tego błędu.